Możesz modlić się na różańcu źle i nawet o tym nie wiesz. Ojciec Pio, jeden z największych świętych XX wieku, nazywał różaniec potężną bronią przeciwko piekłu. Ale co jeśli większość katolików używa tej broni w niewłaściwy sposób? Dziś odkryjesz najczęstsze błędy, które popełnia 99% osób modlących się na różańcu. A co ważniejsze, jak te błędy naprawić za pomocą prostych zmian. I zanim pomyślisz, to mnie nie dotyczy, już teraz ostrzegam. Nawet osoby, które modlą się codziennie, mogą nieświadomie popadać w te nawyki. To, co ojciec Pio ujawnił na temat różańca, może całkowicie zmienić twoje podejście do modlitwy i odmienić twoje życie duchowe. Ale uwaga, im dalej zajdziesz w tym filmie, tym jaśniejsza stanie się prawda, której prawie nikt ci nie mówi. A wszystko zaczyna się od bardzo subtelnego błędu, który wydaje się niewinny, ale całkowicie odbiera moc modlitwie. Zacznijmy od najczęstszego błędu, i to najbardziej cichego. Powtarzanie słów różańca bez prawdziwej obecności w nich. Zaczynasz modlitwę, robisz znak krzyża, chwytasz różaniec, a kiedy się orientujesz, już skończyłeś dziesiątkę, ale twój umysł był gdzie indziej. Myślałeś o rachunkach do zapłacenia, problemach w pracy, co na kolację. Różaniec staje się automatycznym, mechanicznym nawykiem, jakbyś recytował coś na pamięć, a to całkowicie odbiera duchową moc modlitwy. Ojciec Pio był bezpośredni w tej kwestii. Mówił: różaniec to modlitwa, która utrzymuje nas w jedności z Maryją, ale bez uwagi i miłości staje się tylko hałasem na wargach. I tu wiele osób się myli. Myślą, że modlą się dobrze tylko dlatego, że wypowiadają właściwe słowa. Ale Bóg nie słucha tylko słów. On słyszy serce. A różaniec, odmawiany na automatycznym pilocie, jest jak prezent wręczony z obowiązku, bez miłości, bez intencji, bez zaangażowania. Dobrą wiadomością to ma rozwiązanie. I jest prostsze niż się wydaje. Przed każdą dziesiątką zrób małą przerwę. Przypomnij sobie tajemnicę, którą medytujesz. Weź oddech, połącz się. Módl się powoli, bez pośpiechu, aby skończyć. Inna potężna wskazówka. Módl się, jakbyś rozmawiał z Maryją, a nie jakbyś czytał instrukcję obsługi. To zmienia wszystko. Nie potrzebujesz idealnego otoczenia, ale prawdziwej obecności. Bo modlitwa różańca to więcej niż powtarzanie zdrowasiek. To spacer z Maryją przez tajemnicę życia Chrystusa. A kiedy wchodzisz w tę modlitwę z całym sercem, owoce się pojawiają, pokój, jasność, duchowa ochrona. Ale to tylko pierwszy błąd. Następny jest jeszcze bardziej podstępny, ponieważ przychodzi w przebraniu dewocji. Jeśli szukasz znaku, to jest ten znak. Wiele osób żyje w wątpliwościach co do swojej wiary. Nie musisz być jedną z nich. Nasz ekskluzywny e-book zawiera duchowe nauki, które mogą odmienić twoje życie. Ale spiesz się, bo zniżka jest ograniczona czasowo. Link znajdziesz w komentarzach. Wiele osób modli się na różańcu, bo musi, bo tak się nauczyli, bo czują winę, jeśli tego nie zrobią.
Ale oto dylemat. Modlitwa wykonywana z obowiązku może nie dotknąć nieba tak, jak myślisz. Ojciec Pio mówił, że różaniec to jego ulubiona modlitwa, jego codzienna rozmowa z Maryją. Nigdy nie mówił o niej jako ciężarze. Przeciwnie, trzymał różaniec jak ktoś spragniony, kto trzyma szklankę wody. Teraz pomyśl o swojej własnej rutynie. Ile razy zaczynasz różaniec myśląc, muszę szybko skończyć, lepiej się pomodlę, bo inaczej Bóg się ode mnie odwróci. Czy nawet jeśli dzisiaj się nie pomodlę, wszystko pójdzie źle. Tego rodzaju myśli, nawet jeśli pochodzą z pragnienia bycia wiernym, zamieniają modlitwę w transakcję. Jakbyśmy mówili Bogu, robię swoje, teraz Ty zrób swoje. Ale różaniec to nie rachunek duchowy, to gest miłości, intymności. Kiedy Maryja pojawiła się w Fatimie, prosiła, byśmy modlili się na różańcu codziennie, ale nie jako kara. Chciała, abyśmy zjednoczyli się z jej sercem, abyśmy szli z nią. Ojciec Pio wiedział o tym, dlatego mówił, że różaniec odmawiany z miłością porusza niewidzialne góry. Sekret tkwi w intencji. Modlić się z pragnieniem, a nie tylko z obowiązku. Jeśli złapiesz się na tym, że modlisz się na pilocie automatycznym lub z obawy przed zawiedzeniem Boga, zatrzymaj się na chwilę. Weź oddech i zmień swoje wewnętrzne pytanie. Zamiast muszę się pomodlić, zapytaj, dlaczego chcę się dzisiaj pomodlić? Odpowiedź zmienia wszystko. Może to być z wdzięczności, dla kogoś, kto cierpi, o pokój w swoim sercu. Ta motywacja ożywia modlitwę, bo kiedy miłość wkracza, obowiązek znika. A teraz zwróć uwagę. Nawet gdy motywacja jest dobra, istnieje inny błąd, który może wszystko osłabić. Myślenie, że im więcej różców odmówisz, tym potężniejszy jesteś. Porozmawiajmy o tym teraz. Dziś odmówiłem 3 różańce, wczoraj 4. Mam porządek z Bogiem. To najbardziej podstępna pułapka ze wszystkich. Uwierzenie, że im więcej różców odmawiasz, tym więcej duchowych zasług zdobywasz. Ale oto prawda, której mało kto przyznaje. Ilość bez jakości nie ma wartości duchowej. Ojciec Pio rzeczywiście odmawiał wiele różców dziennie. Są relacje, że odmawiał ich ponad 30. Ale istotą nigdy nie była liczba. Liczyła się intensywność, z jaką zanurzał się w każdą zdrowaśkę. Co dzieje się dziś, to przeciwieństwo. Wielu chwali się codziennymi celami różańca, jakby była to nagroda. Ale Bóg nie jest licznikiem powtórzeń, On jest czytelnikiem serc. Czy ma sens modlić się 3 różańce, jeśli w ich trakcie twoja uwaga jest na telefonie, w korku czy na serialu? Czy ma sens zbierać dziesiątki, jeśli serce jest puste? Ojciec Pio mówił, wybierz jeden różaniec dobrze odmówiony, zamiast 100 źle odmówionych. To jest kluczowy punkt. Odmawiając różaniec z uwagą, miłością i zaangażowaniem, znaczy to znacznie więcej niż 5 odmawianych w pośpiechu. Nie bierzesz udziału w duchowym maratonie. Rozmawiasz z Maryją, medytujesz nad życiem Chrystusa.
Prosząc, oferując, słuchając. I to wymaga duszy, a nie szybkości. Więc następnym razem, gdy pomyślisz o gromadzeniu różańców, zatrzymaj się i zapytaj, czy ten różaniec Nascimento de Jesus ou então po prostu szybko przeczytają tytuł Narodzenie Jezusa i idą dalej, jakby to było tylko zaproszenie przed modlitwą. I tu jest problem. Gdy ignorujesz tajemnicę, ignorujesz duszę różańca. Padre Pio nie odmawiał różańca tylko w myślach. On przeżywał każdą tajemnicę. Kontemplował ból Maryi u stóp krzyża. Czuł radość z narodzin Chrystusa. Każde zdrowaś Maryjo było jak krok w tę boską historię. Kiedy kontemplujesz tajemnicę, wchodzisz w scenę. Przestajesz być tylko kimś, kto się modli. Stajesz się częścią narracji. Chcesz prostego sposobu na to? Przed każdą dziesiątką zatrzymaj się na 10 sekund. Zamknij oczy. Wyobraź sobie moment tej tajemnicy. Wizualizuj Maryję trzymającą dzieciątko Jezus, albo Jezusa biczowanego, albo wstępującego chwalebnie do nieba. Inną potężną techniką jest powiązanie tajemnicy z osobistą intencją. Na przykład, medytując nad agonią w ogrodzie, ofiaruj swoje troski. Przy wizycie módl się za kogoś chorego. To sprawia, że tajemnica ożywa. Różaniec ma z natury charakter kontemplacyjny. Bez medytacji staje się pustym echem. Z medytacją staje się mostem między niebem a twoją duszą. Ale nawet z medytacją i intencją nadal istnieje cichy sabotażysta, który kradnie owoce modlitwy, ciągłe rozproszenie. Zaczynasz się modlić i telefon wibruje. Ktoś woła twoje imię. Pojawia się powiadomienie. A może, co gorsza, wszystko jest ciche, ale twój umysł jest hałaśliwy. To jeden z najczęstszych i najmniej omawianych błędów. Próba modlitwy różańca bez jakiegokolwiek wewnętrznego przygotowania. Wchodzenie w modlitwę od razu, w pośpiechu, myśląc, że koncentracja pojawi się sama. Ale modlitwa wymaga przestrzeni, a różaniec w szczególności wymaga skupienia. Padre Pio, nawet otoczony hałasem, kolejkami i bólem fizycznym, tworzył wewnętrzny spokój przed modlitwą. Wycofywał się w sobie, nawet jeśli na zewnątrz był w środku chaosu. O to właśnie chodzi. Nie da się modlić różańca z duszą wciąż przyspieszoną. To jak próba usłyszenia kogoś szeptającego w tłumie krzyczących osób. I tu nie chodzi o stworzenie idealnego scenariusza. Nie potrzebujesz ołtarza w domu ani klasztoru wokół. Potrzebujesz intencji, przygotowania, przestrzeni mentalnej. Kilka prostych wskazówek może zmienić twoją modlitwę. Wyznacz konkretne miejsce do modlitwy, niezależnie od tego, jak proste by nie było. Wyłącz telefon, włącz tryb samolotowy, powoli zrób znak krzyża, oddychaj. Zamknij oczy na kilka sekund przed rozpoczęciem. Jeśli to możliwe, módl się zawsze o tej samej porze. To tworzy rytm, nawyk i stabilność. I pamiętaj, każde przezwyciężenie rozproszenia to duchowe zwycięstwo. Jeśli twój umysł ucieka, delikatnie przywróć go do modlitwy, bez poczucia winy, bez złości, tylko z uporem.
Im bardziej przygotujesz teren, tym więcej owoców zbierzesz z modlitwy. Ale nawet jeśli modlisz się z koncentracją, uwagą i regularnością, możesz wpaść w ostatni błąd, być może najpoważniejszy ze wszystkich. Niedocenianie realnej mocy różańca. Zerknijmy teraz na tę prawdę. Może to być najniebezpieczniejszy błąd. Myślenie, że różaniec to tylko piękna modlitwa, która nic nie zmienia. Coś symbolicznego, dewocyjnego, ale niewłaściwie skutecznego. Nic bardziej mylnego. Padre Pio nazywał różaniec bronią. I nie była to metafora. On dosłownie widział różaniec jako narzędzie wojny duchowej. Różaniec to broń na te czasy, mówił. I wiedział, co mówi. Ileż osób zmaga się z wewnętrznymi walkami, lękiem, strachem, winą, rozpaczą i myśli, że różaniec jest zbyt słaby, by sobie z tym poradzić. Nie doceniają jego mocy, ale różaniec był używany przez świętych, żołnierzy, rodziny w niebezpieczeństwie. Odmawiano go na polach bitew, w szpitalach, w więzieniach. I zmieniał losy. Ma moc zmieniać otoczenie, przełamywać cykle, przywracać serca, ale działa naprawdę tylko wtedy, gdy jest odmawiany z wiarą. Z prostą wiarą, żywą wiarą. Wiarą jak dziecko, które ufa swojej matce. Możesz znać wszystkie modlitwy, możesz się modlić codziennie, ale jeśli w głębi duszy wątpisz, że różaniec ma znaczenie, traci swoją moc. Modlitwa porusza niebo tylko wtedy, gdy oddajesz się jej naprawdę. Teraz, gdy już widzisz 6 najczęstszych błędów i jak je pokonać, czas na najważniejszy krok. Odmówić różaniec ze wszystkim, co masz. Z duszą, z intencją, z wiarą. Teraz już wiesz, widziałeś błędy. Zdałeś sobie sprawę, jak łatwo w nie wpaść. I również zrozumiałeś, co naprawdę chciał powiedzieć Padre Pio, mówiąc o różańcu jako o potężnej broni. Nie chodziło o ilość, nie chodziło o obowiązek, chodziło o obecność, oddanie, prawdziwą wiarę. Modlitwa różańca w odpowiedni sposób nie dotyczy perfekcji, ale intencji. To wchodzenie w każdą tajemnicę z otwartym sercem. To rozmowa z Maryją jak matką, która słucha. To pozwolenie, by każde słowo, każda cisza, każdy obraz dotknął cię. Podsumujmy w jednym zdaniu każde z tych wskazówek. Modlitwa na automatycznym pilocie odłącza cię od łaski. Traktowanie jako obowiązku pozbawia sensu. Szukanie ilości bez duszy nie zaimponuje niebiosom. Ignorowanie tajemnic to utrata istoty. Modlitwa w rozproszeniu wysusza korzeń modlitwy. Niedocenianie różańca zamyka drzwi przed cudami. Od dziś możesz zmienić sposób modlitwy. Nie musisz być doskonały. Musisz być prawdziwy. Oto twoje zaproszenie. Dziś odmawiaj pełny różaniec. Ale tym razem powoli. Skup się. Kochaj. Wyobraź sobie, że Maryja jest tam, obok ciebie. Bo jest. A jeśli ten tekst dotknął cię, podziel się nim. Ktoś może potrzebować dokładnie tej zmiany. Padre Pio nie chciał katolików, którzy tylko powtarzają słowa. Chciał duchowych wojowników, z różańcem w ręku, z wiarą w sercu. A jeśli dotarłeś do tego momentu, już zrobiłeś pierwszy krok. Teraz wystarczy kontynuować.